Aktualnie znajduję się pierwszy raz w tych lasach. Nie wiem, dokąd prowadzi ta droga. Witam Was bardzo serdecznie w nowym roku 2023. W nowy rok wchodzimy z mocnym przytupem, ze względu na to, że po 2 latach ponownie przetestuję aplikację Randonautica. Wieczór jest bardzo klimatyczny, jestem w środku lasu, wieje silny wiatr, dookoła mnie przetaczają się różne dźwięki. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, czy ta aplikacja ponownie mnie zaskoczy. 2 lata temu bez żadnych intencji wygenerowałem punkt, który doprowadził mnie do tych okolicznych lasów. Ku mojemu zdziwieniu aplikacja doprowadziła mnie do noża kuchennego, który został wbity w drzewo. Czy to był przypadek? Czy jest coś na rzeczy? Dlatego postanowię jeszcze raz przetestować tą aplikację Randonautica z moimi 4 intencjami. Moje intencje są następujące. Grób, mogiła, opuszczone zabudowanie, nóż albo scyzoryk oraz czwarta intencja samobójstwo. Ostatnia intencja nie jest przypadkowa, ponieważ w tych okolicznych lasach, a dokładnie na torach, zabiły się osoby. O ile dobrze pamiętam, 2 osoby, jak nie więcej. Więc jeżeli ta aplikacja dobrze współgra z moim umysłem, to dokładnie mnie tam doprowadzi do tego punktu. Jeżeli jesteście bardzo ciekawi, co przyniesie ten wieczór, zapraszam bardzo do oglądania. Ruszamy. Wsiadam już do auta. Radius, jaki będzie nam dzisiaj towarzyszyć, to 10 km. Wygenerowało nam pierwszy punkt. Kalisz. Moc 3,69. Radius 116 metrów. To jakieś osiedle jest chyba. Start. Odpalamy nawigację. 8 minut drogi. Trasa. Rozpocznij. Ruszamy.
Dojechaliśmy już do wyznaczonego celu. Dookoła mnie znajdują się domki mieszkalne. Jak widzicie, znajduje się praktycznie przy samym punkcie, ale radius obejmuje znacznie większy obszar. Spróbujemy zejść schodami na dół i być może w tej części się coś znajdzie. Jeżeli ktoś mnie ogląda z Kalisza, to aktualnie znajdujemy się w Piwonicach. Bardzo znam te rejony. Zawsze gdy byłem małym dzieckiem, to przyjeżdżałem tu z rodzicami nad rzekę, zjeść jakiegoś grilla i się wykąpać. Tak to się prezentuje. Jak słyszycie, mamy bardzo silny wiatr. Szczerze powiedziawszy, wątpliwe, żebym coś tutaj znalazł, ale obejdziemy jeszcze przez chwilę ten teren i będziemy wracać do auta i będziemy generować kolejny punkt. To ciekawie wyglądało z daleka, ale niestety to nie jest grób. Ok, wracamy do auta. Miejmy nadzieję, że druga lokalizacja będzie znacznie ciekawsza. Widzimy się na miejscu. Zaznaczymy Wojda. Generujemy. Myślimy głęboko o naszych intencjach. Aplikacja wygenerowała kolejny punkt. Tym razem z Duny. Moc 4,48, radius 179. Ciekawie, ponieważ mamy jakiś tutaj lasek. O, być może druga lokalizacja przyniesie nam ciekawsze wrażenia. 11 minut drogi, rozpocznij. Widzimy się na miejscu. Zobaczcie, jakie klimatyczne miejsce. Zmierzamy w stronę lasu. Jestem bardzo ciekawy, co tam nam aplikacja chciała nam pokazać. Trochę wieje. No i mamy problem, ponieważ przepływa tutaj rzeczka, a obiekt znajduje się w tamtą stronę.
Droga przecina rzeka. Próbowałem objechać z drugiej strony, ale niestety jest szlaban, więc chyba musimy odpuścić to miejsce. Witam kochani, jeszcze w świetle dziennym. Postanowiłem dzisiaj wrócić do drugiej lokalizacji wygenerowanej przez aplikację Randonautica. Po obejrzeniu dokładnie satelity jest jeszcze jedna droga, która prowadzi do tego lasu, więc za chwilę ruszamy do tego miejsca. Jeżeli natomiast chodzi o trzecią wygenerowaną lokalizację, to tak naprawdę nic ciekawego się tam nie pojawiło, dlatego nie nagrywam już. Dzisiaj zajmiemy się ponownie tymi samymi intencjami co wczoraj. Póki co zmierzamy do tego lasu. Jestem bardzo ciekawy, co tam się znajduje. Jak wiecie, jestem bardzo dociekliwy. A miejsce wydaje się bardzo ciekawe. Nigdy tam nie byłem, więc z ciekawości samej zobaczyć, co tam się znajduje. Być może spełni się jedna z intencji. Tak więc zapraszam na drugą część. Dojechałem już do wyznaczonego celu. Auto zostawiam. Musiałem tak naprawdę objechać całą tą okolicę. Mam ze sobą podstawowe narzędzia, takie jak latarka, gaz pieprzowy w razie zagrożenia życia oraz wziąłem K2. Jeżeli miejsce będzie specyficzne, to odpalimy, zobaczymy, czy będzie panowała jakaś aktywność. Pole elektromagnetyczne. Wybaczcie mi. Za chwilę wam pokażę, gdzie się dokładnie znajduje. Droga póki co jest równa. O masakra. Coraz bardziej się ściemnia. Chcę dotrzeć do tego punktu, zanim zapadnie totalna ciemność. Dobra, lecimy. Tak to się prezentuje na mapie. Wczoraj wieczorem byłem od tej strony i tutaj przecina trojanówka. Aktualnie jesteśmy na tej ścieżce i zmierzamy do tego punktu. Jestem bardzo ciekawy, co ta aplikacja chce mi pokazać. Póki co latarki jeszcze nie uruchamiam, ale pewnie za chwilę to zrobię.
Nie wiem. Ciekawe na tej aplikacji jest to, że ona prowadzi do takich miejsc, o których by człowiek nawet nie pomyślał. Znajduję się pierwszy raz w tych lasach. Nie wiem, dokąd prowadzi ta droga. Po obu stronach są całkiem sporej wielkości skarpy. Uff. Ach, fajnie, fajnie. Wspiąłem się na skarpę i jest nawet lekko ścieżka wydeptana. Chcę do głównego punktu zaznaczonego się dostać, dlatego pod górę weszłem. Czego nie robię dla was, kochani. Oraz dla swojej ciekawości czystej. Ale nic oprócz pola się tu nie znajduje. Liczyłem chociaż na jakiś grób. No szkoda. Myślę, że można pomału zmierzać do auta i będziemy generować kolejny punkt. Nie ma nic.
Myślę, że więcej nie będę już tutaj nagrywał. Uruchomię dopiero aparat, jak będę przy aucie. Za chwilę się widzimy, kochani. Żeby aplikacja Randonautica miała łatwiej ze mną, postanowię mieć w głowie dwie intencje: opuszczony grób oraz opuszczone zabudowanie. Dajmy szansę aplikacji. Generuj nowy punkt. Opuszczony grób, opuszczone zabudowanie. Droga bez nazwy. Moc 3,57, radius 123 metry. Wiecie co, generujemy kolejny punkt, ponieważ to znajduje się na środku pola. Generuj jeszcze raz. Opuszczony grób oraz zabudowanie. Opuszczony grób, zabudowanie. Ok, moc 5,24, radius 193 metry. I niestety znów mamy pole. Wybierzemy jeszcze raz Anomalies, Atraktor, generuj. Czyżby nie było opuszczonych grobów czy zabudowań w naszych okolicach? Wygenerowano nam kolejny punkt, ale punkt ponownie znajduje się na środku pola, a radius obejmuje również domy mieszkalne. Na chwilę obecną aplikacja w żaden sposób nie zaskakuje mnie. 4 razy próbowałem wygenerować punkt. Niestety za każdym razem aplikacja generuje mi punkty na czyichś posesjach oraz na polach. No cóż, zawsze jakiś film dla Was będzie. Wróciłem właśnie do Kalisza, tak więc jeżeli odcinek się spodobał oraz przypadł Wam do gustu, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz i widzimy się wkrótce na typowo urbexowo paranormalnych wyprawach. Do zobaczenia.